Brakuje krwi. Regionalne Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa we Wrocławiu apeluje do mieszkańców o oddawanie tego życiodajnego płynu. Wakacje to czas, gdy stali krwiodawcy wyjeżdżają na urlopy, a równocześnie dochodzi do większej liczby wypadków. Potrzebna jest krew, zwłaszcza z grup 0 i ARH+, A i B RH- oraz 0 RH-. I dlatego do akcji wraz z mieszkańcami wkroczyli miejscy urzędnicy. Wystarczyły 4 godziny, by zebrać ponad 20 litrów krwi. Przypomnijmy, że krwiodawcą może zostać osoba zdrowa w wieku od 18 do 65 lat, ważąca minimum 50 kg, która w ostatnim czasie nie była za granicą i nie miała styczności z chorym na COVID-19. Szczegółowe informacje znajdziecie na stronie internetowej RCKiK we Wrocławiu. Ma blisko 160 metrów długości i 10 metrów szerokości. Stalowa konstrukcja wiaduktu nad ulicą Robotniczą jest już gotowa. Wykonawca pracuje nad najazdami i murami oporowymi. Trwają także przygotowania do montażu torowiska. To jeden z dwóch kluczowych obiektów na trasie autobusowo-tramwajowej na Nowy Dwór. Tramwaje pojadą nim za 2 lata, ale wcześniej skorzystają z niego autobusy MPK. Wszystko zależy od postępu prac, a te idą zgodnie z planem. Koszt tej inwestycji to 40 milionów złotych, a cała trasa będzie kosztowała około 390 milionów. Nowa trasa rowerowa przy ulicy Zajączkowskiej na finiszu. Przybędzie tam ponad kilometr wygodnego traktu, który połączy Świniary z Lipą Piotrowską. Jest to inwestycja wzdłuż drogi wojewódzkiej nr 342 w kierunku Obornik Śląskich. To ostatni etap prac przy przebudowie ciągu ulic Obornickiej, Pęczyńskiej i Pęgowskiej. Wzdłuż trasy posadzono 250 lip, poza tym droga będzie oświetlona. Cała inwestycja kosztowała około 76 milionów złotych, a prace realizowane są dzięki środkom z Unii Europejskiej. MPK przygotowuje się do remontu kolejnego ważnego węzła komunikacyjnego w centrum miasta. Tym razem chodzi o plac Jana Pawła II, gdzie zostaną wymienione rozjazdy, łuki i skrzyżowania torów. Prace zostaną podzielone na 5 etapów, tak by nie sparaliżować ruchu tramwajowego. Najważniejszą częścią prac będzie wymiana wszystkich rozjazdów oraz szyn na środku skrzyżowania w miejscu, w którym tory się przecinają. Wykonawca na realizację będzie mieć niespełna rok od dnia rozpoczęcia robót. Planuje się, że torowcy pojawią się na placu Jana Pawła II we wrześniu. Pierwszy etap obejmie wymianę rozjazdu od ulicy Ruskiej i Świętego Mikołaja i potrwa do 23 października.
Ruszyła budowa osiedla z mieszkaniami plus. Przy ulicy Kolejowej we Wrocławiu powstanie blisko 500 mieszkań w ramach rządowego programu. Na działce o powierzchni ponad 3 hektarów zostanie wybudowanych 8 budynków mieszkalno 5- i 7-kondygnacyjnych. Kilkadziesiąt mieszkań zostanie przystosowanych do potrzeb osób z niepełnosprawnościami. Wprowadzą się do nich wrocławianie, których nie stać na zakup własnego lokum. Jednak to nie jedyne przedsięwzięcie w mieście, które zapewni takim osobom mieszkanie. W ramach społecznej inicjatywy mieszkaniowej na Jagodnie i Wojszycach powstanie 400 nowych lokali. Co najmniej 80% będą stanowiły mieszkania na wynajem. Jaką przyszłość czeka teren zieleni z kortami przy ulicy Pułtuskiej? Podczas konsultacji prosiliśmy wrocławianki i wrocławian o opinie i wskazówki na ten temat. Ważny okazał się walor przyrodniczy tego terenu. W wielu wypowiedziach pojawiały się postulaty zachowania i ochrony istniejącej zieleni. Zgłaszano opinie dotyczące wykonania nowych nasadzeń. Postulowano także nawiązanie do przeszłości terenu poprzez połączenie go z Parkiem Południowym. Pomysłów jest więcej, a cały raport z konsultacji znajdziecie na naszym portalu www.wroclaw.pl. I to wszystkie informacje, które przygotowaliśmy na dziś. Po kolejne zapraszam za tydzień. Do zobaczenia.